Dzień dobry moi mili, zobaczcie, co dzisiaj tutaj do mnie przyszło. Nawet jest podpisane, patrzcie. Kamil M, to jestem ja. No i w tym kartonie znajduje się Roomba Combo Essential dwa, czyli nowe urządzenie od iRobota, nowy robot sprzątający. Wypakujmy go i zaprezentujmy. Zatem co znajduje się w zestawie? Dokumenty, szczotka, bimbek, przesuń się, odkurzacz, stacja dokująca i nakładka mopująca. Wyciągnijmy go. I mamy stacyjkę, która jest raczej kompaktowych wymiarów. Macie zresztą do porównania teraz, to jest Jorek i ta stacja, więc jej rozmiar jest raczej w kształcie tego mojego pieska. I no nie jest zbyt duża, co dla wielu ludzi może być zaletą. Ktoś ma pięćset metrów mieszkania, no to pewnie nie zwraca na to uwagę. Jak ktoś ma czterdzieści pięć, no to rozmiar ma znaczenie. Cały wic polega na tym, że ta stacja służy nam jako miejsce do opróżniania nieczystości z naszego odkurzacza. On wtedy sam opróżnia się i tutaj mamy worek, który tylko wymieniamy. Dodatkowo jeszcze jest coś takiego. Pędzelek do czyszczenia. I w zestawie mamy jeszcze nakładkę mopującą. Dobra, posprzątajmy sobie teraz te wszystkie kartony. Ten film powstał razem z firmą iRobot i pamiętajcie, że to nie jest recenzja, bo gdybym nazwał ten film recenzją, moglibyście uznać, że jestem nieszczery i mielibyście do tego pełne prawo. A ten film to prezentacja, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda na wideo, jakie są funkcjonalności, żebyście się dowiedzieli o tym, że jest takie nowe urządzenie i być może ktoś z was się zainteresuje i będzie chciał sobie coś takiego sprawić. No i dobra, robot jest już w gotowości, całkiem sprawnie mi to poszło. Jeszcze pozostaje teraz tylko skonfigurowanie aplikacji i ten sprzęt niech już weźmie się do pracy, a ja w międzyczasie przygotuję sobie tutaj setup i już wracam do was w takim ładnym wydaniu, bo na razie jest takie wydanie dosyć chaotyczne. Co jest? Co tam? Mam nadzieję, że jak będę nagrywał i zacznę gadać, to nie będziesz szczekał, co? A dobra, stwierdziłem, że jeszcze skonfiguruję tego robota tutaj na żywo, żebyście widzieli, jak to wygląda. No musimy się przeklikać przez tą aplikację. No, pierwsze uruchomienie zawsze wymaga troszkę więcej czasu niż później. Ale w większości te aplikacje są raczej w miarę robione w taki sposób logiczny. Trochę za nisko i ucina mi głowę, dam klapkę.
Teraz jest luz. Musimy podać hasło do mojego internetu, którego nie pamiętam, ale mam gdzieś zapisane. Tym, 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 rym, pym, pym, pym. Nawiązywanie połączenia.
Your robot is fully set up and ready to go. Press clean to get to work.
Tak szybko? Robot został pomyślnie podłączony. Roomba, Roomba Combo. Może być, możesz się tak nazywać. No i tu mamy szybki tutorial, który pokazuje jeszcze, co powinniśmy tam zmienić, bo on tutaj miał takie zabezpieczające dwie, takie plastikowe, czy to styropianowe, żeby zdjąć folię ochronną. Jesteśmy prowadzeni krok po kroku po prostu za rączkę. Myślę, że jest w stanie zrobić to każdy, kto po prostu umie obsługiwać telefon, smartfon. Odkurzaj i mopuj wszędzie. Dobra, niech on sobie tu przejedzie i... No proszę, przestrzeń ogarnięta, więc możemy przechodzić do naszego robota sprzątającego. Roomba Essential dwa. iRobot w swojej ofercie posiadał wersję Essential jeden. Jest to taka najbardziej podstawowa wersja i najprostsza w obsłudze. No i to urządzenie zaskarbiło sobie całkiem sporą ilość sympatii wśród użytkowników. Dlatego iRobot poszedł za ciosem i przygotował wersję numer dwa, nieco ulepszoną względem tej jedynki. A czym ona się różni? Przede wszystkim jest to ta stacja dokująca, automatycznie opróżniająca brud. Jest ona pierwszy raz zastosowana właśnie w tej serii Essential. I fakt, że posiadamy taką stację, daje nam sześćdziesiąt dni spokoju. W sensie nie musimy się interesować tym, że musimy opróżnić po prostu nieczystości z naszego odkurzacza. Ale to nie koniec nowości, jeśli chodzi o to urządzenie. Ta ulepszona wersja numer dwa ma dwukrotnie zwiększoną moc ssącą. No i teraz możemy sobie w aplikacji wybierać cztery tryby mocy ssania tego robota oraz trzy tryby wilgotności naszego mopa. Więc możemy sobie to dostosować w sposób taki, jak nam najbardziej odpowiada. Poza tym to urządzenie ma swój system podróżowania. Podróżowania, czyli sprzątania naszego domu. Jest ono zaprogramowane w sposób metodyczny, to znaczy, że on sobie w liniach prostych będzie zmierzał, przemierzał nasze mieszkanie, aby każdy kąt odpowiednio doczyścić. Nie mamy tutaj lidara, nie mamy tutaj zaawansowanych systemów mapowania mieszkania, ale to też nie znaczy, że ten robot jest totalnie bezmyślny, bo poza tym, że ma to metodyczne sprzątanie, to również ma w sobie czujniki, które są odpowiedzialne za to, żeby zweryfikować, czy są na przykład schody i uchronić go przed tym upadkiem. Więc to, co charakteryzuje to urządzenie, to przede wszystkim prostota. Możemy uruchomić sprzątanie naszego domu z poziomu jego. Po prostu klikamy sobie przycisk i on zaczyna jeździć. Możemy uruchomić sprzątanie z poziomu aplikacji, co właściwie nie jest niczym nadzwyczajnym, no ale, ale możemy. Możemy sobie też ustawić odpowiednie harmonogramy sprzątania, żeby na przykład sprzątał wtedy, kiedy nas nie ma w domu. Możemy go również uruchamiać za pomocą asystentów głosowych. Alexa, Siri, Google Home. Także w tym prostym urządzeniu znajdziemy jeszcze takie dodatkowe funkcjonalności. A, i jeszcze jest coś takiego jak Clean Map, czyli taki raport, który dostarcza nam informacji o miejscach, które były wysprzątane i wymopowane.
Jeśli chodzi o design, no to mamy tutaj typowo iRobotowy styl, jeśli chodzi o stację dokującą. Sam robot w sobie, no to kółko jeżdżące, tak jakby tutaj nad designem bym się jakoś bardzo nie rozwodził, no bo większość takich urządzeń na rynku wygląda identycznie. Ale stacje dokujące już są różne i tutaj już jest naprawdę całkiem spore pole do dyskusji, jeśli chodzi o design. Bo nie każdy zawsze ma odpowiednie miejsce w mieszkaniu, żeby tą stację gdzieś schować, żeby ona się nie rzucała w oczy. Czasem to po prostu staje się elementem naszego wnętrza. No i moim zdaniem warto, jeśli ta stacja nie wygląda jakoś tak perfidnie i jest całkiem ładna. Zobaczcie, jak ona wygląda i podejmijcie decyzję sami, czy pasuje do waszego wnętrza. Mamy kolor biały oraz czarny. A jeśli chodzi o cenę, bo sobie teraz sprawdziłem, no to obecnie na stronie iRobot cena to dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Także w ten oto sposób prezentuje się nowy, udoskonalony model serii Essential. iRobot Essential dwa. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się w zdrowiu i pokoju i do zobaczenia w kolejnym Ostrości filmie. Elo, pa!